Cześć, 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 witajcie drodzy widzowie. Wygląda na to, że mamy sytuację i tekst, z którego chciałbym zrobić jakiś filmik. Jeżeli się uda mi zwerbować do tego yy, moją małżonkę, to byłoby bardzo, bardzo fajnie. Jeżeli nie, no to będę próbował sam. Wydaje mi się, że wiem, jak, jak do tego podejść, chociaż nigdy te, czegoś takiego nie robiłem. Ale mamy tutaj jakiś tekst i zrobi, zrobiłem ćwiczenie e, tego typu, że w Audacity nagrałem po prostu ten tekst i sprawdziłem tak orientacyjnie, żeby yy, popatrzeć, jaki, jakie to jest długie. No i wychodzi, że około yy, trzech minut, trzy minuty dwanaście sekund. I tak myślę, że tego rodzaju filmik to już by się udało nam na tym sprzęcie i z tymi w tych warunkach przy kuchennym stole zrobić. Także no spróbujemy, zobaczymy, jak to wyszło. Party u Mięczaków. Pewien opasły jamochłon i jego żona Pierścienica zostali zaproszeni do skójki na kolację przy świcach. Gościnna skójka pyta, jakże się pani czuje? Pierścienica wyniośle. Nie najgorzej, dziękuję. I na stronie do jamochłona, który już wchłonął dwie bułki. Cóż to za towarzystwo? Szczerzuje i omułki. No i tak dalej. Zobaczymy, co z, to, co z tego wyjdzie. Co nam szkodzi. Dzięki za uwagę, trzymajcie się do jutra. Cześć!